Siemanko, siemanko, z tej strony Kornik, to jest MMA Skills i kombinacja tygodnia. Dzisiaj polecimy z podwójnym backfistem. Lewy prosty bang, lewy prawy bang bang, lewy prosty, akcja. Zaczynamy od dużego dystansu jak zawsze, więc najpierw musimy się zbliżyć do partnera. Robimy podwójny lewy, tyle że pierwszy to będzie prosty, drugi to będzie sierp. Uderzam prosty, po czym robię sierp z nogą na bok, aby troszkę już się obrócić plecami do swojego przeciwnika, aby ten mój backfist był nieco krótszy. Teraz bardzo ważna rzecz, jeżeli moje plecy mi pozwalają na to, aby zadać backfista to bez postawienia kroku, to nie robię tego kroku. Mnie na przykład plecy ograniczają, więc muszę zrobić minimalny krok. Bardzo ważne, ten krok musi być minimalny, ze względu na to, że on musi tylko pozwolić, że nasze plecy ładnie się dociągną, aby ten backfist był pełny. Jeżeli zrobimy duży krok, ja wtedy automatycznie nim nie trafię, oddam plecy przeciwnikowi, no i będzie lipa. Także stoimy naprzeciwko, robimy najpierw dwa lewe i lewa noga pracuje, prawa przyklejona. Prosty sierp. Teraz lecimy dwoma backfistami. Najpierw robimy minimalny kroczek i uderzamy prawego backfista i teraz robimy bardzo duży krok tą prawą nogą, odwijając się z drugim backfistem. Hop. Wtedy stajemy już mniej więcej z boku partnera. Można tu jeszcze oczywiście dodać jakieś kopnięcie, na przykład na łydkę, aby go ładnie wyhaczyć. I jeszcze raz, dochodzimy do partnera, pierwsze dwa ciosy, lewa ręka, lewa noga pracuje. Raz, dwa. Teraz leci pierwszy backfist, malutki kroczek, dwa i drugi backfist, druga ręka, ta sama noga, czyli prawa noga, duży krok. Hop. Stoimy nieco z boku, można tam jeszcze dodać na przykład kopnięcie. Backfista uderzamy częścią młotkową, tak? Tutaj wchodzi w ten sposób, nie w ten, tylko tutaj i nie lecimy od razu wyprostowaną ręką, tak? Czyli nie lecę w ten sposób i nie wiem, gdzie uderzam, tylko najpierw odwraca mi się głowa, a tak naprawdę rękę prostuję na samej końcówce tego ciosu. Tak samo kiedy lecimy z drugim backfistem, nie od razu prostą ręką, tylko najpierw ugiętą, druga wraca wtedy do szczęki i na samej końcówce znowu uderzamy częścią młotkową. Najpierw ćwiczymy na sucho, potem lecimy na tarczach. No możesz bez kopnięcia, gdzie mnie kopiesz? <laughs> To było tylko dodane. <laughs> Jak się? Tak jest. Ładnie, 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 one more time.
Kiedy uderzamy na tarczę, starajcie się też wszystko łapać na jednej wysokości, tak? To nie jest tak, że tutaj jest prosty sierp i teraz ja się cofam, żeby ten backfist mi wszedł. Jeżeli się muszę wycofać, to znaczy, że partner robi za duży krok tylnią nogą. Jeszcze raz. Hop, hop. Jak opanujemy technikę w miejscu, robimy ją w ruchu. Z lewy prosty bęk, lewy prawy bęk, bęk, lewy prosty, akcja. I to by było na tyle. Widzimy się w kolejnej technice tygodnia. Kombinacji. <laughs>